Cześć. Dzisiejszym tematem jest kettlebell, ćwiczenie, które nazywa się swing jednorącz. Co możemy osiągnąć dzięki temu ćwiczeniu? Oczywiście dalej pracujemy nad siłą eksplozywną, pracujemy nad mobilnością całego ciała, jak również wzmacniamy przede wszystkim mięśnie nóg, mięśnie brzucha, mięśnie pleców, mięśnie naramienne i co za tym idzie? Rzeźbimy naszą sylwetkę. Trening z ciężarkiem kettlebell pozwala nam efektywnie tracić tkankę tłuszczową, a co za tym idzie, budować również tkankę mięśniową. A o to nam chodzi. Na początek porozmawiamy o ruchu ciała i o pozycji nóg. Pozycja nóg, szerokość szerzej niż biodra, stopy ustawione na wprost z lekką tendencją palców na zewnątrz. Nogi lekko ugięte w kolanach, prosty kręgosłup lędźwiowy, tak abyśmy unikali kontuzji i bólów kręgosłupa. Jak układamy dłonie? W fazie wymachu dłoń ustawiona jest prosto, w ten sposób. W fazie opadu kciuk skręca się do wewnątrz i opiera się o pachwinę nogi, która ręka robi wymach. Czyli robimy skręt rotacyjny. Zauważcie, wymusi nam to skręt barków. W ten sposób. Raz. Lekki skręt. Nogi pracują z tendencją lekkiego krawędziowania do środka. Nie za mocno, żeby nie było dużego nacisku na kolana, ale lekkie krawędziowanie. Popatrzcie. Wymach. Powrót. Wymach. Powrót. Zauważcie, jak pracują biodra. Do pozycji frontalnej. Przy fazie opadu ciężarka robimy skręt i druga ręka nadaje nam tak zwanej stabilności pozycji i nakręcenia ruchu, czyli ta cała dynamika wychodzi z ruchu ręki wolnej. Popatrzcie.
Zamach i ruch do pozycji frontalnej, jak ułożona jest klatka piersiowa w stosunku do ramion. W fazie wymachu jedna ręka jest na wprost, kąt prosty między ramieniem a klatką piersiową. Druga ręka jakby asekuruje ciężarek z boku, w ten sposób. Następnie robimy opad ciężarka w dół, uginamy kolanka, proste plecy, wyhamowujemy na pachwinie i następny ruch zaczynamy tylną ręką i wyrzucamy biodra do przodu. Pokażę, jak to wygląda z ciężarkiem, a Wy zwracajcie uwagę właśnie na to, co powiedziałem przed chwilą, na ruch ramion. Wezmę mniejszy ciężarek, tak żebyście mogli lepiej zaobserwować ten ruch. Będę robił wolniej. Jedna ręka chwyt, prosty kręgosłup, druga ręka jest z tyłu. Szarpnięciem zdecydowanym zaczynam ruch do środka i następnie lekki wymach. Pamiętajcie, że kettlebell to jest dzwon. Nasze ciało uruchamia duszę dzwonu, czyli ciężarek. I następnie, jak chcemy troszeczkę mocniej, zaczynamy mocniej wybijać biodra w górę. Druga ręka pracuje symetrycznie i równolegle do ręki z ciężarkiem. Zobaczcie jeszcze, jak to będzie wyglądało z boku. Chwyt za ciężarek, ruch i wymach. I zaczynamy zawsze, pamiętajcie, troszeczkę niżej, żebyśmy mogli dokładnie zapanować nad selektywnym napięciem mięśni nóg i dynamice ćwiczenia. Ok. Jak już opanujemy ruch, możemy zwiększyć ciężar, ale nie wcześniej. Pamiętajcie, jakie błędy są popełniane podczas tego ćwiczenia. Co musimy uniknąć? Unikamy takiej sytuacji, że w fazie opadania ciężarka robimy duży opad tułowia. Wtedy obciążenie jest duże na kręgosłup. Nie chodzi tutaj o to. Chodzi tutaj o to, żebyśmy wyhamowali ciężarek na pachwinie wewnątrz, dalej zachowując stabilną pozycję i proste plecy, bo tutaj o to chodzi. Niektórzy popełniają takie błędy, że pochylają się nadmiernie do przodu, obciążając odcinek lędźwiowy pleców. Będzie to powodowało bóle kręgosłupa, a zależy nam na tym, aby ćwiczyć bezpiecznie i efektywnie. Powodzenia!